Hej, kochani. Ehm, to będzie nowa historyjka na odcinku. Przepraszam, pfu, na odcinku, tak, nowa historyjka. Aha, na pewno. Ehm, to będzie na tym kanale nowa historyjka. Przepraszam, że tak rzadko jest Toca Boca, ale nie mam pomysłu, co nagrać. Także możecie, pfu, możecie dawać pomysły na filmy. Hmm. Kurde, nudno. Wyłącz się. Dobra, co ty robisz? Wyglądaj. Gdyby to nie miało być. Um, wiesz co? Nudzę się. No ja też się nudzę. Może pójdziemy gdzieś na dwór. No ale musisz się przebrać, bo jestem ciepło ubrana, a ty powinnaś mieć otołu. Ale ona ma skarpety same. Trudno, a niby masz buty. A, okej. To buty są od dzisiaj wyimaginowane. No, tak. Ej, patrz, tutaj jest uszczelbienie. Tutaj jest uszczelbienie, spróbuję wcisnąć. Odsunęło się pan. Kliknij to, dobra. U, zdjęcie jakiejś stodoły. Lepiej to zamknę, nie? Oj, kurde, czekajcie. Idziemy do mamy, czy możemy się zapytać, czy możemy wyjść, bo chyba wiem, gdzie to jest, serio? Nie? I z góry soli za gąbkę musimy ją znieść, bo były przynoszone rzeczy do domku. Więcej rzeczy, bo jesteśmy po przeprowadzce. Dobra, jesteśmy. Połóżmy tą gąbeczkę, gdzie tu? Nie, no nieważne, gdzie by była właśnie. Mama, kurde, chodź tu. Mamy pytanie. No jakie? Czy mogłybyśmy pójść na dwór? No właśnie, prosimy. No ale jest już... Czekajcie. Jest już dziewiętnasta. Tylko pilnujcie się nawzajem. Ok, ok. Dobra. Weźmy coś na drogę. Jaką drogę? Na taką drogę, bo my się będziemy bawiły w taką jedną fajną rzecz. Dobra, lecimy na dół, nie? Dobra, zjedzmy teraz, bo będziemy potem głodne. I się napijmy na drogę. Hmm? My to robimy, jakbyśmy uciekały normalnie z domu. Ja kiedyś, ja kiedyś uciekłam, serio? No, ty byłaś za mała, żeby pamiętać. Ty wtedy miałeś wszystko gdzieś. Dobra, możemy iść. Mhm. Mhm.
Dobra, musimy jakoś tą łódkę tutaj dać. Sama popłynęła i tak Hmm? Zapłynęło i skakuj szybko. Dobra. To jest tu, o, to jest kluczyk. Czekaj, bo nie dosięgniemy, przecież my jesteśmy małe. Czekaj, bo ja muszę jakoś na ciebie wleźć i to wsadzić. Otworzyłyśmy, ale tu ładnie. No, mega ładnie. Łóżko piętrowe, może kiedyś jakbyśmy miały razem pokój, to byśmy takie miały. No raczej nie będziemy. O, jedzenie, do jaki termin ważności, bo ja takie coś lubię. A ja wolę takie coś. Do dwa tysiące dwudziestego piątego, a to do dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale grudnia. A to do dwa tysiące dwudziestego szóstego, a to do dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale też grudnia. Czyli jemy. Niam, kocham to. Niam. Co tu jest jeszcze? Ej, nie zbliżaj się do brzegu. Zobaczymy, czy łóżka wygodne. Wygodne, no. Serio, teraz się przemieńmy. Wygodne. Bardzo wygodne. Ui. Lepiej to zamknijmy i to będzie nasz mały sekret. Tajemnicza baza. No, coś ten teges. Gdzie jest łódka? Nie widzę jej. No ja też. Jak my do, do, dostaniemy się do brzegu? Przecież my nie umiemy pływać. No właśnie, to bardziej, że jesteśmy w normalnych ubraniach. Nie dałoby rady, nawet gdybyśmy umiały. Czekaj, spróbuję... A, kurde, help. Mm, kurczę. List wypadł. Może to była jakaś wskazówka. No to jak się stąd wydostać? I co my zrobimy? Hmm. Gdzie mamy spać? Nie wiem. Chyba tu nam zostało spać. No to około dwudziestej drugiej. Zimno, musimy zapalić światło. Musimy się jakoś próbować ogrzać. Dobra, kładziemy się na łóżko i idziemy spać. Wezmę kluczyk, żeby od środka zamknąć nas. Mhm.
I bardzo wam z całego serca dziękuję, że nas jest już trzy tysiące. Która godzina, że ich jeszcze nie ma? Jest już dwudziesta trzecia, druga. Ej, chodź, musimy iść wodę sprawdzić. O Jezu, no dobra. Nawet serial człowiek nie może że obejrzeć. No nie może, nie może, jak mu dzieci kurde zaginają i nie wracają. Wszędzie pogaszone. Dobra, wskakuj do wody i płyń. Co ty zwariował? Płyń mi o łódka. Hmm, jakiś to? Kurde, coś się mi stało, czekaj. Okej. Dobra, spróbuję otworzyć. Co wy tu robicie? Ale my się tylko tu zgubiłyśmy. Naprawcie te spinki. Wracamy do domu. Ale my przepraszamy. Macie karę normalnie. Mamie, gdzie były? W jakiejś starej szopie. Dobra, dawaj do domu z nimi. Także to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania następnych. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Pa, pa.